Ciężki dzień, pany. Skończyli my ta sztukaterię. Kurwa, pokażę wam. Słonko pod pole jak chuj. Czekaj, chłopaki poszli, dobra. <laughs> Czekaj, to tu. Dobra, od początku. Tu jest wymalowane suficik, w łazience też. Drzwi będziemy malować, no nie chcieli wymieniać. Tu pokoik to jest. Kaloryfer wisi. Tu kurwa poodcinane wszystko, drzwi będą malowane. Podłoga kurwa będzie gumolizowana i wykładzina, odkurzymy i no tak chcieli. Tu kurwa pokoik też będzie, już jest gotowy. O, pomyte. Bzykalnia kurwa. Ruchalnia i <laughs> decha jest, będzie łóżko kurwa białe. Pościel będzie kurwa corno. Gdzie każdy kurwa kropelkę spermy widać. <laughs> Teraz tu sztukateria też jest. Pokończone. Czekaj, ta przyciszę. Musiałem radyjko przyciszyć, bo prawa autorskie mi reklamę poblokowali, wita? Kurwa, wszędzie trzeba się pilnować. Tu też po... Cyk, jest, kurwa, jest. Akrylu poszło, kurwa, no nie 2 tony, półtory. <laughs> Ale jest porobione. Kurwa, myślę, że okej, nie? Tu my trochę jeszcze zaprawek porobili, bo tak trochę kurwa z docinek trzeba było się ratować, bo nie było czym. Tu kuchnia. Tu jest rozpierdol na razie, magazyn, bo to w sumie ta nie chce dosychać nam w ogóle, kurwa. Powyprowadzali my rogi, tu będą płytki to mieć szpachlowane. Sufit jeszcze rośnie, liźnie na koniec dnia. Ale nie wiem, czy te kurwa rogi nam podosychają. Pogoda po chuju. No i tyle, obejście zrobione, nie? <laughs> A jeszcze tu będziemy robić, kurwa. Ale to chyba przyszłym, kurwa, ten gonek kończyć. Nie chcemy się tego robić, bo tu kurwa z kosłu, zobacz. Jak wychodzić, kurwa? A tu? Tu? Chuj wie, jak to robić. No i tyle, bierzemy się za drzwi. Będę wymienił zamki. Trochę się je przyczę. I ten. Benzynką ekstrakcyjną. Jebnie, żeby odtuścić. Będziemy malować jutro. Się pomaluje, to się tu jebnie wykładzinę. O, w tym co mówiłem wam. W kuchni zostaje, później się światełka pozakłada, wszystko, elektrykę. W kuchni się przytrze płytki, tam pół na pół na podłogę, bo to szły pół na pół z panelami. No i kurwa koniec, nie? Lecimy na elewację później, łazieneczkę. Suficik podwieszać jeszcze mamy gdzieś tam. Później kurwa podnosić dom pod dasze, kurwa w chuj. Na razie, już wam dzisiaj nie nagram chyba nic. A jestem z tym młodym. Mam nadzieję filmik. <laughs> Czym ta się, hej.